Dowiedziałam się o istniejącej poradni pana profesora Konturka, gdzie uważa się obecnie, że za chorobę wrzodową żołądka odpowiedzialna może być również bakteria.
Helicobacter pylori jest bakterią, która bardzo często towarzyszy wszelkim dolegliwościom związanych z pojawieniem się wrzodów żołądka czy też dwunastnicy. Istotą naszych badań, czy też naszych opracowań jest fakt, że po wielu próbach i po wprowadzeniu tego testu po raz pierwszy na świecie wprowadziliśmy ten test z użyciem podawania tego mocznika w kapsułce, która błyskawicznie rozpuszcza się w żołądku.
Trafiłam do doktora Wołżyńskiego przy drugiej katedrze chirurgii i tam mi zaproponowano metody leczenia i badania profesora Konturka. Zgodziłam się, wykonano mi testy oddechowe, gastroskopię i stwierdzono, że mam helikobaktera. Dano mi leczenie, na które poszłam bardzo ładnie, sześć tygodni i właściwie byłam zdrowa. Zrobiono kontrolną gastroskopię, kontrolny test oddechowy. Potwierdziło się, że zdrowa jestem. Minął już w tej chwili rok, albo trochę nawet i więcej, jestem osobą zdrową.
Od początku tego stulecia powszechnie przyjmowano, że głównym, jeżeli nie jedynym czynnikiem w powstawaniu wrzodu trawiennego żołądka jest kwas solny. Pochodzą te badania głównie od obserwacji Schwartza, który wygłosił kanon na początku tego stulecia, że nie ma wrzodu bez kwasu. I w tym kierunku szło również i całe leczenie. Polegało ono na zwalczaniu tego kwasu. Tymczasem Pod koniec tamtego wieku profesor Wszechnicy Jagiellońskiej, profesor Jaworski, stwierdził, używając takiego właśnie urządzenia, mikroskopu, że w osadzie treści żołądkowej występują bakterie. W latach osiemdziesiątych, kiedy wybierano władzę w uczelni, to był okres Solidarności, zostałem rektorem Akademii jeszcze Medycznej. I naprzeciwko mojego biurka właśnie stał portret Jaworskiego. I <clears throat> początkowo nie wiedziałem, dlaczego na tym obrazku malarz zaznaczył mikroskop. <clears throat> Dopiero szukając w pracach Jaworskiego stwierdziłem, że właśnie ten mikroskop służył mu do wykrywania tych bakterii, także bakterii spiralnych, które, jak się okazało dziewięćdziesiąt lat później, są przyczyną no, najróżnorodniejszych chorób żołądka, w tym także nieżytów żołądka, wrzodu żołądka, a tak jak ostatnio się mówi, również i raka żołądka. Rok osiemdziesiąty dziewiąty był wstrząsem dla gastroenterologii, głównie na skutek odkryć bakterii spiralnych przez Marshalla i Warrena. Pamiętajmy, że <laughs> przez całe dziesiątki lat panowała opinia, że stresy, że kwasy żołądkowe, że nieodpowiednia dieta są przyczyną chorób żołądkowych. Teraz sprawa się zupełnie odwróciła. Chcąc leczyć żołądek, po pierwsze musimy te bakterie usunąć. Mówi się wyeradykować. <clears throat> I całe leczenie właściwie wygląda tak, jakbyśmy leczyli chorobę zakaźną. Bez takiego wyleczenia wrzody wracają. Chwilowo cofają się, ale potem wracają. Jeżeli wyeradykujemy te bakterie, to mamy pewność, że choroba już nie wróci. Istnieje wiele metod wykrywania zakażenia Helicobacter pylori. Najbardziej rozpowszechnioną dotychczas metodą była metoda inwazyjna, polegająca na wprowadzaniu do żołądka przyrządu, który, poprzez który pobierano wycinki błony śluzowej do analizy histologicznej. Ta metoda oczywiście jest połączona z pewnym ryzykiem, jest nieprzyjemna dla chorego. Dlatego pracując wspólnie z panem doktorem Bielańskim postanowiliśmy uprościć tę metodę i no, oszczędzić choremu cierpienia, wprowadzając metodę nieinwazyjną. No, ta metoda jest bardzo prosta, polega na połknięciu kapsułki z zawartością mocznika, który jest składnikiem naszego ciała. I ten mocznik pod wpływem bakterii rozkłada się, a co zostało rozłożone, jest wydychane z powietrzem. To powietrze łapiemy do analizy i już po kilkunastu minutach no, z całą pewnością wiem, czy zakażenie jest, czy też nie. Tą metodę opatentowaliśmy zresztą, jest ona przyjęta i mamy nadzieję, że będzie rozpowszechniona szczególnie do badań infekcji u dzieci, u kobiet. Dlatego, że <clears throat> zakażenie rozpoczyna się już od wczesnego dzieciństwa i to ustabilizowane zakażenie od wczesnego dzieciństwa jest najbardziej, że tak powiem, groźne dla, dla człowieka, niosąc za sobą takie zmiany właśnie jak wrzód czy też nowotwór żołądka.